Witajcie kochani! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zrobić makaron z kurczakiem i ze szpinakiem. Zaczynamy od ugotowania makaronu. Makaron gotujemy według przepisu na opakowaniu. Mogą to być świderki czy tagliatelle, albo inny grubszy makaron, który lubicie. Następnie przygotować trzeba filet z kurczaka. Mięso myjemy i kroimy na mniejsze kawałki. Przyprawiamy solą i pieprzem. Rozgrzewamy patelnię z niewielką ilością oleju. Na patelnię wrzucamy uprzednio przygotowanego kurczaka i smażymy. W międzyczasie gotujemy około pół szklanki wody. Kurczaka oczywiście co jakiś czas mieszamy. Do gotującej się wody wrzucamy pół kostki rosołowej. Dodajemy pół paczki mrożonego, rozdrobnionego szpinaku i gotujemy. Kto lubi bardzo szpinak, może dać całą paczkę. Gotujemy około trzech do pięciu minut. Kiedy filet z kurczaka jest już rumiany, dodajemy ugotowany szpinak do naszego kurczaka na patelnię. Dodajemy śmietankę trzydziestoprocentową, około stu mililitrów. Możemy dodać do tego również dwie łyżki mascarpone, ale to zwiększy nam kaloryczność, ale zwiększy nam również smak. Wszystko mieszamy. Kiedy składniki się połączyły, dodajemy na patelnię ugotowany uprzednio makaron. Makaron można podać osobno na talerzu, ale według mnie cały sos ładnie miesza się z makaronem na patelni. Danie wykładamy na talerz i ozdabiamy listkiem bazylii. Oczywiście, jeśli Wam się podobało, to poproszę łapkę w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować nasz kanał. Życzę smacznego. Do następnego gotowania. Pa!